Cześć i czołem dla wszystkich leśnych druhów. Dla wszystkich, bez wyjątku. Fajnie się zaczyna film, drzewa pokazane, zachód słońca, ponieważ mamy dzisiaj poniedziałek, 16 marca. Godzina już się chyli ku wieczorowi. Centurion postanowił troszkę pohaszczungować. Ale to jest film, który jest takim filmem, który co jakiś czas cyklicznie będzie się pojawiał na kanale i pojawia się. No i cóż chciałbym powiedzieć w tym filmie. No nie jest to wesoły film, no bo zacznijmy od takich rzeczy. O, proszę uprzejmie. Coś takiego, coś takiego. Tam pełno śmieci leży. No tutaj akurat jest takie miejsce, gdzie nie jest głęboko w lesie, więc drobni pijaczkowie oraz młodzież, która zabezpiecza się, żeby nie zajść w ciążę na przykład, albo coś w tym stylu, jest pozostawiane, tak? Kapselki, puszeczki, buteleczki, jakieś śmieci. Wszystko to, jak widzicie, no, nie brakuje tego. Jakby ktoś w lesie, że tak powiem, nie miał w co się ubrać, to tutaj nawet, o, ktoś jest fanem Chelsea, to też ma od razu komplet gotowy ciuch. Tutaj może ktoś pił za pomyślność tej drużyny. Tam leży pełno tego. Podejdę. No jest trochę tego, prawda? No i to nas, leśnych druhów, bez wyjątku, że tak powiem, poróżnia. Majonez dekoracyjny. Czyli dekoruje las. Szkoda, że nie majonez kielecki, bo taki jest tutaj właściwy.
Pogoda jest wyjątkowo sympatyczna, wiatr nie wieje, no ale żeby CENTURION dostał się do strefy, gdzie jest mniej tej cywilizacji, jeżeli to można właśnie nazwać cywilizacją, to musi przejść kawałek drogi. No i powiem tak, że ci, którzy oglądają mój kanał, wiedzą dobrze, że już kilka takich filmów było. No i takie filmy powinny być co jakiś czas. Ktoś może powiedzieć, że nie ma większego sensu, dlatego że przecież takich filmów nie oglądają ludzie, którzy subskrybują kanały bushcraftowe lub około bushcraftowe, że tak sobie pozwolę powiedzieć. Ale żeby nie popadać w zbytnią pewność siebie, no to nas też leśni druhowie, wszyscy leśni druhowie, bez podziałów, też to dotyczy. I jeżeli będziemy sobie o tym przypominać, tym z większą powagą będziemy my podchodzili do tego tematu, jakim jest dbanie o to, żebyśmy my dawali przykład i nie zaśmiecali lasów. Czasami będąc w towarzystwie gdzieś, ktoś zainteresuje się naszą pasją leśną, a my będziemy mogli powiedzieć, że w skład naszej leśnej pasji na przykład wchodzi to, że nie zostawiamy po sobie no, brudów czy śladów jakichś. Ja powiem tak, że ostatnio zwrócił mi uwagę na przykład Jacek z kanału Forestman, żeby zostawiać po sobie taki porządek, żeby ogniska, <clears throat> śladów po ognisku nie zostawiać. Powiem szczerze, że zgadzam się z tym. Przyjąłem to, dziękuję. Jeśli Jacku oglądasz, to chapeau bas. No i cóż, to tyle, moi kochani przyjaciele lasu. Tym nieoptymistycznym akcentem, jeśli chodzi o widok, żegna was CENTURION, ale żegna was optymistycznym akcentem, że mam wiarę i przekonanie, że bez względu na to, kim jesteście, co robicie, w jaki sposób nagrywacie, w jaki sposób prezentujecie naszą pasję, że wy właśnie nie pozostawiacie po sobie całego tego śmieciowiska, najprościej mówiąc. I to jest fajne, że to nas naprawdę wszystkich łączy. Wiem, że każdy z Was wiem, no to może za dużo powiedziane, bo byłoby to nonszalanckie, ale zakładam, że każdy z Was może przyznać rację temu, że mam podstawy sądzić, że Wy tak nie robicie i na pewno tak jest. Także to jest ten optymistyczny akcent. No i cóż, to tyle. To taki mój drobny apel. A jeśli ktoś to ogląda z ludzi, którzy nie są związani z bushcraftem, a chodzą gdzieś na jakąś turystykę leśną albo <clears throat> przypadkiem gdzieś do lasu idą, bo może są młodymi ludźmi, ktoś zaprosił na imprezę, albo jesteś dorosłym człowiekiem i ktoś cię zaprosił do lasu na imprezę, tak jak na filmie Zmiennicy, no to zachęcam cię, żebyś po prostu pozostawiała po sobie po prostu porządek. I jak to niektórzy już powiedzieli, że nawet jak wypijesz butelkę czy coś zjesz, to przynosisz ciężar, a wracając jesteś wolny od tego ciężaru. Skręcenie butelki w drobny mak niewiele kosztuje, żeby ją z powrotem wsadzić do plecaka. Zwłaszcza, że jak wraca się z lasu, to tych rzeczy naturalną koleją rzeczy, tak to ujmę, niesie się już mniej. Także to jest taki kolejny apel Centuriona o niezaśmiecanie lasów. Żeby ładnie to wszystko brzmiało, kulturalnie, dodaję na sam koniec proszę. A na koniec, żeby było pozytywnie, pokażę Wam taki fragment lasu, gdzie jest przewaga sosen, ponieważ nie jestem w Puszczy Jodłowej. I na koniec taki suchelec, o. Nie umiem tego może tak ładnie oddać, jak to robi Andrzej Szokork czy Jacek Forestman, ale chyba też nie jest źle. A przede mną droga. Pozdrawiam Was wszystkich i życzę Wam dużo dobrego, uśmiechu, pozytywnego nastawienia.
No i w związku z zaistniałą sytuacją, o jakiej się słyszy, nie mówię o jakiej sytuacji jest, tylko o jakiej się słyszy, żeby nie tracić rozsądku, nie wpadać w panikę. A co do higieny, no to wiadomo, warto dbać. Zresztą zdarzyło mi się mówić o higienie leśnej teraz, tak? No, a poza tym do zobaczenia w następnych odcinkach, bo jeszcze będą. Pozdrawiam, dużo dobrego.